Papaj.
Nie.
Oddaj mi portal!
<laughs> No, wejdź. Przejdź, przejdź. No chodź tu.
Jak mam przejść? Jak jestem na dole?
A.
Usuń ten portal.
I
Juhu.
I had almost given up hope of ever testing again.
O.
<gasps> te konfetti.
You are the first robots to pass calibration.
Oj!
Stop.
Podgląda mnie. A, ja idę do kąta. <laughs> Widzę, że się spodobało.
Co zrobili? Ty mnie zgłosiłeś.
Fajnie było.
To celebrate, I have a surprise for you.
Dzieje. Co ty mi robisz? Oddaj mi kulkę.
An extra special bonus course that ends with us finding and freeing humans.
Oddaj kulkę. O, bo ci...
Thanks to you, I know where
Chodź tu teraz.
Nie od jedynki.
2 hours later.
Ej! To jeszcze czego możemy wrócić dzięki tobie. No dzięki tobie widzę też. No co? Możesz mi przerwać? Ja sobie nie mogę? No chyba. Nie.
Chuja to ty masz.
Nie.
Od wujka w dupie. Tak.
Nie, to jak posąg. Jezu, wpływać!
possible points. I just thought you might
O kurde!
Jest.
find that interesting, as winners do.
O, jaki ładny.
Nie mogłam trafić do dziury.
Jest!
Moja! Oddaj mi kulkę.
Moja! No się skulkuj jak persil.
Very good. You really
Znikam tak szybko jak ojciec po mleko.
Jeszcze jak?
lethal when communication challenge for one of you, given the
O!
Ej!
other's performance so far.
<laughs>
Free of charge. Performers weren't as popular as we had hoped.
A, są robociki.
They are no more important to you than you are to me.
Myk. I myk. A! No do góry, no do góry.
Ale krzywo laser mam.
No widzę. Co ty robisz?
No bo krzywo jest.
Prosto jest. Nie, krzywo. Krzywo, krzywo! No nie wejdziemy.
Ale mi się tak krzywo portal trzyma.
Tu, zostaw go. O, idealnie było. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Co? Co?
No bo ten nie dotyka. Na środek daj ten drugi portal idealnie.
Eee.
Ciemno-niebieski.
O!
O.
Idziesz. <laughs>
Aj!
Dobrze? Nie, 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 nie.
Aj!
<laughs> Idź pod kostkę.
Chodzę. No.
Nie tą. Do tyłu.
Do tyłu. No, <laughs> zostaw tą kostkę, no. Bo ty musisz mieć tutaj portal. Gdzieś tu.
Nie.
Tak, bo ty inaczej chyba nie wyjdziesz. No to jak? A jak się czułaś, jak się tak tobą tam majtałam?
The truth is, every aspect of your performance will be reflected in your final score.
Źle. Czułem się jak chomik.
For instance, Orange. Orange receives 5 science collaboration points.
A.
No co?
A, czekaj.
Musisz skakać, musisz skakać, musisz skakać!
Weź tam kostkę. A.
Nie jeszcze. Ja muszę zdążyć.
A nie możesz jej po prostu puścić?
A, faktycznie. Też mogę ci zabrać.
Doing very.
<laughs> Haha, i co teraz? O kurde!
Zapraszam.
A, zaciąłem!
<laughs> O, trzeba...
Starego z biologii.
Czekaj, czekaj, czekaj. To jest dźwignia. Dawaj.
Pociągnij.
Nie, bo tu jest druga za mną.
A. A!
Chciałam ci na głowę wskoczyć.
Poczułem.
<laughs> Ale ja nawet nie zdążyłam wskoczyć, to GLaDOS.
Widać, że pocisk z ciebie. Słuchaj się. Juuu!
No.
<laughs>
No bo ja
Cevitum, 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 cevitum.
Co?
Cevitum, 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 cevitum. O. I myk!
Ała! Teraz ty idziesz.
Was that necessary?
Ale serio zapomniałem o przycisku.
Teraz ty idziesz.
Nie, no zapomniałem o przycisku, no przepraszam, no.
Za karę.
Nie, zostaw mi. Nie!
Wskakuj tam, tylko muszę to...
No nie, bo przycisk. A ty masz.
Ale dodrąbać nóżki i rączki, będziesz się toczył jak ta lala.
A ty to jak ciebie tylko do czołgu wsadzić, to byś poleciała.
Słuchawki zdjęłam. To są jeszcze proste.
Ja nie metal.
Uciekaj, bądź wolna.
Ej! Nie, ja chcę ją ze sobą mieć. Jak Katarzynę Dowbor. A! Podjęliśmy już decyzję.
Nie, ona jest wolna.
Zburzymy wasz dom.
Ona jest wolną kulką.
Już nie, bo nie żyję.
Ale ta moja jest wolna.
Moja nie.
Ty ją zabiłeś.
Nie, moja też jest wolna. Tylko w innym sensie. Wow! Ała! Ała!
Nie, nie, nie.
<laughs> Oj tak. W Moskwie to gdzie jest? O kurde! <laughs> A, nie chcę. Ej, utknąłem! O, dobra.
<laughs> Czekaj, ja tam już lecę, czekaj chwilę.
Za wcześnie. Czekaj. No. Chyba.
O.
Teraz puszczę jakoś.
Masz? Nie.
Nie, teraz nie puszczaj, bo jest za wcześnie. Teraz puszczaj od razu.
To za wcześnie.
No nie, bo ona teraz cofna.
Mówisz, puszczaj od razu, no. Bo ty nie tak masz lecieć w ogóle, no.
Jak mam lecieć?
Na chuja masz lecieć? Tą w tamtą.
A jak w tamtą?
No w tamtą. Jak ty chcesz to złapać inaczej?
No jak w tamtą?
No w tamtą.
Ja tylko tyle mogę lecieć, ja jej nie dosięgnę jej.
No a tutaj ty jak masz dosięgnąć? No.
No bo musi być dobry timing, no. No to, ale nie teraz.
Ale ty też dolatujesz tam, no co mi gadasz?
Ale mi chodzi o to, że tu jak ja się przy tym portalu jestem, o tam. Ja muszę, jak ona wlatuje, praktycznie to ja muszę tu złapać. Tam o.
Co masz? To tak od razu mówisz, a nie.
Dobra. Jezu, nie, <laughs> nie.
Masz ją! Czego?
Nie dosięgłam jej.
Teraz, teraz, teraz! Dobrze!
Nie!
Nie!
Ale dobra, chrupki.
No kurde, po co tak? Teraz mi się chce coś jeść. A kurde! Oj!
Au. Tylko przeze mnie jakiegoś wstrząsu dostaniesz. Chyba już masz. Ty jesteś kurwa ślepy.
Tam jest idealnie, jest za wysoko potem. Nie! No ty szmato!
You did very well. The humans closed this test because they said it was too deadly.
Patrz. <laughs>
I thought they would have moved it into the testing track.
A, widzisz, jak ja zrobię, to nie ma. Teraz ty musisz tam postawić, tam wyżej. Ale...
Nie ty.
No.
O! Tylko ty mogłeś postawić ten pomarańczowy. No bo...
A, nie tak!
I tam niżej. Niżej.
No to tak. Sensu. Tak.
Nie wiem. <laughs> Jak ty to zrobiliśmy?
<laughs>
O to ty musisz, jak lecisz ten ciemny.
No.
Ja skoczę zaraz za tobą. No.
Co ty robisz? Co ty robisz? To przepraszam.
A, ta, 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 ta. To jest szybka akcja. Raz, dwa, trzy.
Teraz, teraz! Nie, otwieraj! No co ty mi robisz? Sabotujesz moje życie! Nie mogę. A no, otwórz! No. No ale... No co ty robisz?
<laughs> Jestem upośledzona, tak.
No widzę, miałeś proste zadanie.
Aj, żegnaj.
Weź to. Uiii. <laughs> Bo ci w dupę strzela, no. Co ty robisz? No idź tam, bo ci zastrzeli zaraz.
Jest druga.
No.
Yay.
I. I.
No mam to już prawie, no.
I.
Nie mogę tego skrócić.
I. I.
O! Co to?
<laughs> Za tobą.
A. A. Już nie mogę. No. Chodzić chcę!
A. Gdzie ja jestem?
<laughs> O. Patrz, jak twerkuję.